Hej, to znowu ja, dzisiaj pierwszy odcinek, oczywiście Gifu Lps. Auć. Dzisiaj pierwszy odcinek filmu pod tytułem Kawiarenka w niebie. Boże, jakiego filmu, serialu. Dobra, zaczynajmy. Ej, widziałaś mamę? Chyba jest na dole, ale nie wiem. Dobra, mogłabyś już się wyprowadzić ode mnie? No, ale z tobą mi się tutaj tak fajnie mieszka. No. Tak? A mi z tobą nie. No, dobra. Skoro tak chcę. O matko, co ja zrobiłam? Matka będzie na mnie przezła. Miałam tu zostać do końca roku. Nie, czekaj! Nie mam zamiaru na ciebie czekać. Co się stało, kochanie? Bo mamo. Tak? Bo ona powiedziała, żebym się już wyniosła, bo jej się niewygodnie z nią mieszka. No, może, bo to jest jej pokój prywatny. Ale miałaś zostać z nami do końca roku. Córeczko! Tak. Pozwól jej zostać. Ale ja nie chcę już z nią mieszkać w jednym pokoju. Nie chcę z nią dzielić pokoju, rozumiesz? No dobrze, kochana. Więc załatwimy tą sprawę tak. Przez ten rok będzie mieszkała u mnie, ale przez następne 2 lata u ciebie. Chyba że wolisz, żeby było na odwrót. Nie chcę w ogóle jej tu widzieć. Nie płacz, kochanie, na pewno to się unormuje. Ty nie jesteś moją mamą, tylko jesteś mamą Piwoni. Słucham? <laughs> Ja mam inną mamę. Zrozum. Co? Nie jesteś moją ani jej mamą? To, co? Tak, ja byłam tylko waszą opiekunką. No cóż, pójdę do mojej córki. Gdy fałszywa opiekunka wyszła. No, czyli wychodzi na to, że mamy nową matkę. Tak, to musimy na nią tutaj poczekać. Może chodźmy na górę. Chyba ja chciałaś powiedzieć. Ty teraz tu masz pokój.
Ale ja.